To ja znowu jestem i chodzi o to, że Artur przed chwilą stwierdził, że jeżeli nie będzie pił, to możemy jechać do domu, nie? Artur, jak to było? Mimo to, że nocleg mamy za darmo, możemy jechać dwieście kilometrów prawie do domu, nie?
Chodź tu, chodź tu. Chodź, chodź ty.
No jestem tu. No, no.
Chodź tu. Chodź tutaj. Co to jest?
Nieważne, no. No i co? Wypijesz dopiero kurwa drugiego drinka.
To jest trzeci.
No i już jesteś pijany, świnio.
Albo czwarty. Plus piąty na dole.
<laughs>
Znaczy nie to, że jestem pijany, ale stwierdziłem, że jestem na tyle trzeźwy, żeby móc prowadzić efektywnie.
Aha.
A no dwieście kilometrów, no. Hmm.
No, no. No, no.
No, no popatrz na niego, no. No gej jak nic, no.
No nie szkodzi, że jestem gej.
A dzisiaj wiem, że Stifler będzie dupczył Fran.
Kurwa, przeszkadza ci to?
Chociaż jest gejem. Bo on jest takim bigejem.
Nie, nie.
<laughs>
Nie mów kurwa, bo ktoś jak to zobaczy kiedyś, to będzie wiedział, o co chodzi. Jesteśmy na staff party do kurwy nędzy.
No, Franek to jest taki Słowak.
<laughs> Kurwa mać! Ogólnie fr... No ta frrr. To jest kurwa nasza dyrektorka. Nie, to jest nasza.
Jego dyrektorka. Ja... Po, zwróć kamerę na mnie!
Ja to w wojsku kurwa dupa.
Zwróć kamerę na mnie!
Pozwracane kurwa.
Dawaj kamerę!
Masz.
Nade mną nie ma kurwa zwierzchnika.
Mhm.
To jest Stiflera dyrektorka.
Nie nowa, tylko stara. A twoja nowa.
Powiedziałem Stiflera. Albo co?
<laughs> Stiflera nowa.
Albo coś w tym stylu.
No. Ja, ale wiesz co?
A dopiero jest pół do ósmej.
No, w pół do ósmej jest.
Nie ma.
Jest kurwa dokładnie dwadzieścia pięć po siódmej. dwadzieścia po siódmej, przepraszam.
A my się przygotowujemy do spania.
No, no. A my w ogóle ten. Idziemy się tak najebać dzisiaj, że masakra jest, nie?
Niektórym już mało brakuje. <laughs>
I kto to mówi? Kurwa? A, wypiliś, a wypiliśmy dopiero ile? O. Tu jest flaszka nasza. Wypiliśmy... To jest liter absoluta, z czego wypiliśmy może...
To jest pięć litrów!
Kurwa, zero przecinek cztery litra? zero przecinek cztery litra żeśmy wypili. I Artur jest tak pijany, że normalnie bredzi, nie? On by taczkami nawet jechał, kurwa, do domu.
Tak, jest tak, jest tak pijany, że domu chce jechać, no fakt. Ale żeśmy nic nie zjedli, bo nie dali.
Jeszcze nie dali. Kurwa, baterie zaraz siądą.
No przejebane, a resztę baterii w aucie.
No to pójdziesz, kurwa, po baterię.
A po co jeździmy w torbę?
Wyliżę ci nawet jak chcesz.
Wszyscy słyszeli? Mówiłem, że gej, kur... Ja nie chcę, geju jeden.
Kurwa. Bój się, kurwa, o dupsko dzisiaj w nocy, bo śpisz ze mną. <laughs>
Masz za małego bata na moje dupka.
Bata nie mam, kurwa, ale stary, z takim szerszeniem, kurwa, to normalnie.
Patrz na to.
Co? O, Clarkson jaki piękny, kurwa, był, jak miał loki.
A patrz, jakie klapki szerokie.
O, ja, kurwa, wiesz